Hej kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy na tapecie pewną bardzo fajną książkę, którą będziemy czytać i którą już zaczęłam. Także zaraz już do niej przejdziemy. Chcę tylko powiedzieć, przepraszam, że trochę wyglądam nie tak jak trzeba. Jestem bardzo zmęczona, bo no, pobudki dzisiaj w nocy były dość częste <laughs> z naszą córeczką. Także mamy tutaj na tapecie Ludzie wędrowni od Anny Fryczkowskiej. Proszę bardzo, książka piękna, no po prostu tak pięknie wygląda, że ja po prostu nie mogę. Zamówiłam ją jako sroka po prostu okładkowa, po prostu żeby mieć tą książkę jako okładkę u siebie w biblioteczce. No ale ją zaczęłam i już mi się środek bardzo podoba, także nie martwcie się. <laughs> Na pewno w środku znajdziemy dużo dobra. Także jest rok 1913 około, no i mamy tutaj sagę na temat pewnej rodziny, która właśnie wędruje. Nie mają swojego miejsca, chodzą z wioski do wioski i po prostu w czym mogą, to pomagają. Co jest takie smutne w tej rodzinie, ta mama, co drugie dziecko jej umiera, albo umiera właśnie przy porodzie, albo umiera w wieku 2-3 lat. Także to jest bardzo dla tej rodziny ciężkie, co się potem okazujemy, to nie jest do końca tak, że oni coś robią z tymi dziećmi, tylko samo to, jak bardzo mają mało jedzenia i tak trochę niezdrowo żyją i że wydaje mi się, że to tak naprawdę przez to tych dzieci tyle tracą. No ale tych, co mają, ta mama kocha najbardziej na świecie. No i to jest taka piękna rzecz. Książka jest podzielona na trzy rozdziały, przepraszam, na trzy części, z czego no pierwszą mam już przeczytaną. I właśnie opowiada ta pierwsza część o tym, że oni wędrują, jest opowiadane oczywiście o każdym troszeczkę z osobna, każdym bohaterze, ich charakterystykę, to po prostu jak są bardzo ze sobą zżyci, także no to jest bardzo fajne. A do tego z tym tatą coś się nie tak dzieje. On wrócił z wojny, czy z wojska, przepraszam, bardzo źle to zniósł i teraz tak naprawdę łowi ryby, tam bierze jakby, nie wiem, czy wynajmuje, czy kupuje takie jezioro i tam łowi ryby i potem je sprzedaje, czy dzierżawi, bodajże to się nazywa, jeziora. No ale jak się skończą te ryby, no to wędrują sobie dalej, aż do czasu, kiedy nasza główna bohaterka, mama, mówi stop, bo ona jest w ciąży, już jest około 40 i ona powiedziała, ona nie będzie rodzić więcej w drodze, ona chce urodzić w ciepłym, przyjaznym miejscu dla Bobasa, więc idą do mamy naszego tutaj taty i po prostu tam zaczyna rodzić. A ta babcia, ona ma bardzo fajną restaurację, w której to wszystko się odbywa, chociaż ten mąż naszej głównej bohaterki nie jest z tego zadowolony, bo ma swoje tam bolące miejsca ze swoją mamą, czego no nie chcę o tym mówić, ale widać, że po prostu jest coś nie tak. Książka jest napisana w taki bardzo fajny sposób, który po prostu jeszcze bardziej wciąga. Jest tak trochę też po staropolsku napisane, bym powiedziała, niekiedy takie słowa są fajne, czy zdania. Także jak na razie mogę Wam tyle powiedzieć na temat tej książki. Naprawdę bardzo się cieszę, że ją w ogóle zaczęłam czytać i że tak długo nie stoi mi na półce więcej.
Hej kochani, zapraszam Was na recenzję Ludzi Wędrownych, a do tego mam jeszcze bonusową książkę, o której Wam opowiem. Kochani, Ludzie Wędrowni to była bardzo smutna książka, bo bardzo dużo złego tu się działo, więc Pierwsza wojna światowa aż tak bardzo naszych głównych bohaterów nie dotknęła, jakoś dali sobie radę i po pierwszej wojnie światowej nasi główni bohaterzy, co mieli fajnego, po prostu ich dzieci mogły chodzić do szkoły. A co się okazało, że szkoła została zrobiona w ich dworku i nauczyciele mieszkali też w ich dworku, bo czego Wam nie powiedziałam, co było bardzo fajne. W końcu po latach wędrówki znaleźli tutaj nasza rodzina znalazła bardzo, bardzo fajne miejsce, fajny dworek, gdzie było bardzo dużo miejsca i jakoś trzeba było sobie po prostu poradzić w tej sytuacji, więc poszli do gminy i stwierdzili, że jak już musi być ta szkoła po tej pierwszej wojnie, bo to był po prostu taki nakaz, to może być u nich. I tutaj zarabiali sobie też fajnie na po prostu swoje wydatki. No i życie idzie do przodu, dzieci rosną, wszystko zaczyna po prostu grać do czasu, aż przychodzi druga wojna światowa, a jeszcze przed nią pewna ciężka śmierć w rodzinie. I kiedy już druga wojna nadchodzi, to już bardzo dotyka naszych głównych bohaterów. Po pierwsze, połowa rodziny została wysiedlona. Druga część rodziny akurat w tym momencie nie była w domu. I schowali się na szczęście tam u po prostu innych członków rodziny. Więc tutaj mamy wysiedlenie w dworku, w którym zamieszkiwała nasza rodzina, która kupiła ten dworek za swoje pieniądze. Musieli oddać go za darmo Niemcom, co było bardzo ciężkie, a tym bardziej, że opowieści na temat tego pociągu, jak oni jechali w nieznane, było dla mnie bardzo ciężkie, że w ogóle coś takiego mogli ludzie robić. Wagony po prostu jak do bydła z zero łazienek czy czegokolwiek. I najgorsza to była też potem jeszcze ta praca, bo każdy jakby tam zarządca tych domów do tego miasta, co wyjechali, musieli wziąć kogoś tam po prostu do roboty, więc jeden zarządca stwierdził, że on bierze naszą tą rodzinę. No i oni tam poszli, ale to była tak ciężka praca w polu, przy burakach i różnych rzeczach. I niestety jaki to był problem, że ledwo im cokolwiek na jakiekolwiek jedzenie starczało, oni prawie nic nie mieli. A tak, tutaj córka w ciąży, trzeba dać jej coś zjeść porządnego. Potem ona to dziecko urodziła i trzeba było temu dziecku też dobrze dać jeść. Także no, te lata były bardzo ciężkie w tym, tak naprawdę, w tym domu zarządcy, który po prostu miał najlepsze jedzenie, jakie tylko mógł mieć, miał zasoby, miał pieniądze i nic nie pomógł rodzinie naszej. Nic a nic. Chociaż go prosili, błagali go, no ale się nie ugiął.
I no ta książka bardzo złapała mnie za serce, była bardzo emocjonalna dla mnie, bo ja też znam trochę opowieści z wojny i od moich pradziadków, którzy też to opowiadali. Też pamiętam, mój pradziadek zawsze opowiadał takie wiersze, które nauczył się właśnie w takiej oto szkole. Chlebek świeży dla państwa i młodzieży, to mój pradziadek bardzo lubiał to mówić za każdym razem, jak szliśmy do sklepu po chleb. To było coś takiego fajnego, że do końca życia chyba to zapamiętam. Także ja ogólnie sama tak o po prostu nie sięgam nigdy po książki takie historyczne na temat wojny, bo bardzo mnie smucą. Ja po prostu nie lubię tematów wojny. Wiecie, jeszcze taka wojna, jak na przykład, nie wiem, w książce fantasy czy coś w tym stylu, to mi tak nie przeszkadza, bo jakby wiem, że ona nie odbyła się naprawdę, a jeżeli chodzi o historię i cierpienie ludzi po prostu niewinnych, to jest dla mnie coś bardzo, bardzo ciężkiego. I fajnie jest to, że ta książka nie była infantylna na temat wojny albo taka romansowa. Wam polecam Ludzi Wędrownych, no bo zasługują naprawdę na duży aplauz i na duży rozgłos. Dajcie znać, czy wy czytaliście tę książkę, co o niej sądzicie, albo czy macie ją w planach przeczytać po tej recenzji. Także teraz, kochani, książka była jedna wspaniała i książka druga będzie bullshitem. <laughs> Przepraszam, ale po prostu ja nie wiem, jak można coś takiego z tyłu napisać i nawet poziomu tej autorki nie utrzymać albo nie zwyżyć. Chociaż zwyżyć to jest ciężko, no ale ja nie wiem, jak wy pamiętacie mnie z czasów jeszcze, co robiłam filmy tylko na temat książek, jak jesteście aż tak długo ze mną, to wiecie, że Lucinda Riley jest moją miłością. Ja serię o siedmiu siostrach kocham tak bardzo, że nie pozwolę nikomu złego słowa na niej powiedzieć. Oprócz książki Zaginiona siostra, bo dla mnie to jest po prostu dramat. Widać, że autorka tutaj już chorowała, więc, bo Lucinda Riley niestety nie żyje, miała raka, więc bardzo złamało mi to tak samo wtedy serce. Ale co Wam mogę powiedzieć, no, że Soraya Lane jest po prostu, niech zajmie się <laughs> chyba czymś innym. Niech wymyśli coś sama, to chyba wtedy wyjdzie lepiej niż kopiowanie innych. Także tak, Córka z Włoch. Jak wiecie czy nie wiecie, ja ją zaczęłam chyba czytać wiosnę czy w lato, już nie pamiętam, ale nie dokończyłam, bo tak, kochani, na początku pierwsze parę kartek mówię, dobra, no wiecie, dam jakby kredyt zaufania tej książce, tak, no zobaczymy, jak może być, no i po prostu mówię, Boże.
Kochani, tu jest napisane: idealna książka dla wielbicielek powieści Lucindy Riley. Raczej to jest kopia i bardzo średnia książek Lucindy Riley. Bo u Lucindy Riley to działa tak, mamy retrospekcję z dawnych czasów, historię na temat pewnej rodziny i mamy teraźniejsze czasy, czyli córkę, jedną z 7 adoptowanych od Basalta, które dostają informację po Basalta śmierci, żeby znaleźć swoich przodków. No i tu mamy podobnie, tylko tam mamy taki dom w Londynie i tam były rodzone dzieci, które były oddawane do adopcji. I do pewnej kobiety, tamtej właścicielki tego miejsca, tam jakby przy oddawaniu tych dzieci miały coś po sobie zostawić, żeby potem te dzieci czy ich wnuki, żeby mogli znaleźć rodzinę albo poznać swoją historię z dawnych lat. No, na tym polega ta książka. Więc w sumie jeszcze spoko, tylko to jest tak infantylne, to jest tak słabe, to jest tak zbyt lekkie, że ja po prostu nie wierzę w to. Jakby ta książka mogłaby być o wiele lepsza. Ale też no to jest taka kopia, no tak naprawdę. Mamy tu balerinę, mamy tu plantację, a właśnie u Lucindy Riley też mamy plantację, tylko że kawy. Tutaj mamy plantację winogron, z którego jest robione wino. I mamy tutaj, no przynajmniej nie poszła autorka już całkowicie w tą dramę, co Lucinda Riley w pierwszej części, bo tutaj główni bohaterzy prima ballerina razem z cukiernikiem, oni się zakochują w sobie jako jeszcze młode dzieci, no ale nie mogą być ze sobą, bo ta prima ballerina wyjeżdża, to jest rok 1946. Wyjeżdża, żeby być właśnie prima balleriną, żeby tam tańczyć w najlepszych teatrach, wiecie, o co chodzi. A on, cukiernik, zostaje w swoim miasteczku i po prostu pomaga swojemu tacie. No ale potem po paru latach tam, wiecie, niewidzenia siebie, oni znowu na siebie wpadają i ona zaczyna być jego kochanką.
Miłość powraca. Ten niestety cukiernik jest obiecany jakiejś innej kobiecie przez rodzinę, aby ten majątek zwiększyć. No ale on chce wypróbować swojej po prostu siły i pokazać, że on chce być z tą kobietą, którą kocha, a nie z tą, którą rodzice mu wybrali. Więc bardzo dużo jest tutaj wątków, ale to jest takie... Po pierwsze, nasza główna bohaterka prawie nie musiała szukać tej rodziny, bo zrobione to było za nią. Tak naprawdę każdy wiedział już potem, o co chodzi, bardzo szybko, nikt nawet prawie nie kwestionował jej bycia czy nie bycia w tej rodzinie, którą odnalazła. Nie wiem, szkielet książki może być, ale brakuje mi tego poza. Wiecie, tego, nie wiem, może po prostu po Lucindzie Riley mam za dużą poprzeczkę. I mogłabym Wam opowiedzieć o temacie teraźniejszości, o tym, co się teraz dzieje w tej książce, bo mówiłam, że jest ta retrospekcja, ale nie ma za bardzo o czym gadać. Jedynie to, co już powiedziałam, że ona za szybko po prostu znalazła tą zaginioną rodzinę, nasza główna bohaterka. I po prostu wszystko było za łatwe, za proste, zrobione za nią. <laughs> Nie polecam. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!